Dobra, profesor Gray prosił, żebym się streszczał, więc do rzeczy. Jak wiecie, na zewnątrz panuje zaraza, jest totalna apokalipsa, ludzie umierają na ulicach, jest naprawdę źle. Tutaj w zamkniętym ośrodku badawczym analizujemy krew zakażonych, szukamy mutacji w ich DNA i próbujemy znaleźć lek, tak, o ile to możliwe. Udało nam się skonstruować prosty sekwenator DNA oparty na 8-bitowym komputerze i no, myślę, że się sprawdzi. Więc pokażę Wam, jak to działa i co nam udało się osiągnąć. Na ekranie widzimy kawałek łańcucha DNA osoby zakażonej, tak? Widzimy pary zasad azotowych. Są dwie możliwe pary, tak? Adenina może łączyć się z tyminą, a cytozyna z guaniną. I tutaj już widać jest tak, w pierwszej linii jest błąd. Tymina łączy się z guaniną, tak? Jest to para zasad, która w ogóle nie powinna powstać. Podejrzewamy, że to jest właśnie przyczyna naszych problemów i całej tej choroby. Tak więc co teraz musimy robić? Sekwenator pokazuje nowy łańcuch DNA co 5 sekund. W tym czasie musimy zidentyfikować niewłaściwą parę i ją oznaczyć, tak, na ekranie. No niestety, terminal, który nam się udało tutaj stary znaleźć, jest uszkodzony. Na szczęście udało nam się podpiąć to do monitora kineskopowego i podłączyć pióro świetlne, dzięki czemu będziemy mogli zaznaczać pary na ekranie. Tak? Każdy plusik oznacza prawidłowo zidentyfikowaną parę zasad, natomiast wykrzyknik pojawia się w momencie, kiedy nie zdążymy jej oznaczyć w ciągu 5 sekund. Więc wygląda mnie to mniej więcej tak. A, niestety, czasami pióro świetlne zawodzi, ale mniej więcej w ten sposób działa i tak wygląda tutaj nasza praca w tym ośrodku. Także dobrze, nie mam już czasu, wracam do roboty. Bez odbioru.